Elo widzowie, z tej strony Szymon, Szymon, a na, na kanale Gili Patryś nam zadano coś. O, ale fajny skin będzie. Wow. Nowość. Krok, krok. Hiperdoładowanie będzie ciekawe do tego. Pozbieramy sobie to. Jest nowy sezon, sezon Brawl Stars. Mamy ten Edgara i robimy koksem. No widzowie, musimy dobić pięćset tysięcy, pięćset albo pięćset, pięćset likę, bo na razie mamy trzysta pięćdziesiąt ileś i musimy dobić, a subskrybentów. A dobra, nieważne. My ważne, że gramy teraz, dobra, mogę wam, e, okej. No, za dobry nie jestem w Brawl Stars, ale, ale nagrywam Brawl Stars, bo jestem dobry trochę. Nie powiem. Ale z kolegą moim najlepszym. Nie z kolegą, to z bratem powiedzmy. Może będzie kiedyś film z bratem powiedzmy moim. O kurna, nie, zap nie zapowiada się. Zarąbiście. Co by ja robić drzewka? Teraz to będę, wezmę się, chyba nie. Wiecie co, wezmę kogoś innego. Hmm. Napiszcie w komentarzu, czy ktoś ma ją. Mityczny. Znaczy mityczny za dnia. Na Maxa nie. Maxa nie. Rosa nie. Fajny skinek, zobaczcie, fajny. Mój kolega nie gra. Ale tak to ma. Czekajcie. Widzowie, pograjmy w rankingowe.
Zobaczmy. Nieważne ile mam skinów, ważne, że mam lepsze. Mój kolega ma mało tyle, tyle pach... Dobra, mój kolega ma bardzo pucharków dużo. Jesteśmy Sigmami z moim kolegą, bo mamy aż dużo pucharków, prawie dużo. Nie mamy trochę dużo. Może można tak powiedzieć, że dużo mamy. Ale można powiedzieć, dobra, gramy, no, no. Mój kolega ma zaraz dobije jakieś trzysta tysięcy pucharków. Nie trzysta tysięcy, jakieś, oj, skończę pucharki niedługo. Pozdro dla mojego brata ukochanego. Pozdrawiam go. Pozdro! Co jest? On tak dobrze to, to ja, czy ja tak jestem tej. No co on mi robi? Ja nie wiem. O nie, nie będzie tego wygrać. Nie no, Cezar to coś teraz, no teraz już Cezar to coś chyba robi. Cezar to jest coś. Czy ktoś Cezar to jest, czy nie, to nie wiem. Ale bardzo bym chciał wygrać to. Choć jeden raz. Chyba widzowie zaraz, nie, zaraz wkurzę się i będzie tak. Choć gram na komputerze. Tak by... Teraz, proszę, proszę, leć. Nie. Choć i tak gram na komputerze teraz. Mm. Mm. O, no, to będzie proste. Mm. A, dobrze, że Frugo. Jak ja lubię Frugo. Ale Frugo obaj za
Can't believe I have to do this.
No, no, o ty, oto ty. Świnka. Chińska. Świnia chińska po prostu. Jak wygląda świnia chińska? Tak właśnie. Dobra, wkurzyli mnie, wkurzyli mnie. Wkurzyli mnie, wkurzyli mnie, wkurzyli mnie. Oj, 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 chyba mnie wkurzyli, mnie zabił się, ale wkurzyli mnie i zabiłem. Dobra, dobra. Brawo dla naszej drużyny, dom, z dobrą drużyną gram. Oto świnka chińska. Dobra, teraz to będzie czas, że... Dobra. Mam sposób. Dobra. Ale na epickę mam sposób. Mogę wam zdradzić. Otwieracie dwami palcami, bo otwieracie dwa palce, trzymacie dwa palce, szybko tak i to jest epicki plan robi. Um, albo nie. Ja, ale gen. Oj, oj, oj. Przepraszam widzowie, nie cenzurować tego, nie cenzurować. Słabiacki. Naprawdę takie słabiacki? Wow, jednak nie. To nie jest słabiak. A nie fajnie, fajnie, nie fajnie.
Proszę. Co ja zrobiłem? Nie no, tak. No. Nie! Ja pier... Pier, pier, pier. Mm. No nie. A, i na, widzowie, na Ome T V też nie będę, ale to dziś. Dziś będę na Ome T V, widzowie. Ome, Ome T, ale to później pograj. Znacie Retro, taką grę, ale nie pograjmy. Pograjmy w Roblox. Moje drugie konto to ja wiem. Moje drugie konto na Robloxing. Robloxing to jest moje drugie konto na Roblox. T, T, Ale gram bez Robuxów. Na koncie bez Robux. Gram. Pogramy w windy. Elewatora to ja mogę... Elewator trzy. A i widzowie, mam zawsze czysto w pokoju mam. Zawsze mam gości, też są czysto. Ja zawsze sprzątam. Ja lubię sprzątać. Sprzątanie dla mnie to wygoda. Czekajcie. <clears throat> Aktywny. I widzę, widzowie, że jesteście coraz, coraz więcej was. To przedstawię się. Nazywam się Szymon Paduch. Szymon Paduch. No i te odcinki tu będą z tego powodu, że nie mam ni- nic do robienia i tak. Po prostu lubię nagrywać. I dlatego te odcinki nagrywam. Dla was, dla was. Nie zbieram karty piłkarskie. Mam limit edition. Choć lubię, lubię grać, ale to z takim jeszcze kolego moim. No i tak. Atak. Nie, atak, dobra. To widzowie, widzimy wam, widzimy się w kolejnym odcinku. Teraz, no i dobra widzowie, był... O, yo, sery? Dobra, czary bary, pokus pokus. Zaczaruję ci tablet, czary bary, pokus pokus. Mój stary to moja stara, to idzie do